يا سلام يا سلام على السلام يا سلام يا سلام على السلام. يا سلام يا سلام على السلام يا سلام يا سلام على السلام. سلام يا سلام على السلام يا سلام يا سلام على السلام.
Jest i Kuwejt, zwany potocznie kuwetą. Mamy tu dwie godziny i lecimy do Bahrajnu. Słyszałem, że teraz na Polibudzie Wrocławskiej otwar- otwiera się kierunek e, lotnictwo i kosmonautyka chyba, tak? Dajcie znać, jakby tam ktoś z was e, tam aplikował i tam się wybiera, to i byłby chętny, żeby tam nawiązać współpracę ze mną, bo chciałbym, jestem ciekawy, jak ten kierunek będzie wyglądał. Dajcie mi znać, czy w komentarzu, czy może napiszcie mi maila. Są bardzo dobre kanapeczki tutaj nam dają. Takie malutkie, ale są z jajkiem i z wołowiną i naprawdę, naprawdę robią robotę.
سلام يا سلام على السلام يا سلام يا سلام على السلام.
No i wracam sobie do domciu. Przyjechałem tutaj niedawno. Znaczy niedawno, dla Was niedawno. Dla mnie minął miesiąc <laughs> kolejny w Bahrajnie. No i co? No i zbieram się i wracam sobie z powrotem do domciu.
No i już w domciu, w domciu ponownie. Ja jestem cały czas, tak sobie teraz właśnie myślę, zaskoczony tym internetem, że dla was to jest publikacja tych filmików tak, że ten mój wyjazd do Bahrajnu będzie pewnie wyglądał, że to było pyk just like that i powrót. A to był kolejny miesiąc. <laughs> Miesiąc w Bahrajnie. Także to jest magia, magia internetów jednak, słuchajcie. No i już w domciu, w domciu, w domciu. Znowu czekają mnie małe unboxingi, to trochę ogarnąłem. Pierwsze, <laughs> pierwsze co się robi przy wej-, znaczy kiedyś słyszałem coś takiego, że jeżeli pierwszą rzeczą, którą robicie po wejściu do domu, jest włączenie komputera, to znaczy, że jesteście uzależnieni od komputera, czy od internetu. Co tu poprzychodziło ciekawego? O, zobaczymy. No i teraz jak wróciłem, to prace nad Peterbiltem będą trwały. Już jest rama zrobiona, już lekko tak ją postarzyłem. Silnik już jest podkładem zrobiony. Czeka kabina na malowanie. Także już nie mogę się doczekać, aż zacznę przy nim grzebać. Jak kura pazurem. Dobra. Rozpakowuję się i idę spać. Chociaż w sumie jest dopiero dwudziesta. Jeszcze coś sobie może pogrzebię. Jeszcze dzisiaj wieczór. <laughs> Wróciłem się, rozpakowałem, wrzuciłem pranie, ale nie wytrzymałem, bo nabyłem sobie Raspberry Pi, czwóreczkę. No i małe puzelki, bo przyszło pudełeczko. Myślałem, że ono będzie takie już złożone, a tutaj trzeba poskładać, więc na razie pobawię się i chociaż złożę sobie opakowanie. Bardzo mnie to ciekawi, co to jest takiego. No jest zmontowane na szybciocha. <laughs> Fajne. No, jak miał chwilkę czasu, to się pobawię na pewno. Cool, ha? Jest ranek. Idę sobie pojeździć ciężarówką trochę, a w międzyczasie coś tutaj grzebałem przy tym Peterbilcie. Już postawiłem go na kołach, jest silnik, tutaj wszystko jest ogarnięte. Tu już zacząłem malować pewne rzeczy. Instruktor w środku. Hm. Poniedziałek rano, poniedziałkowe upalanie z przyczepką. Ha! Mega. Taram, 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 taram. Och. Kto jeździ manem, ten jest panem. Słuchajcie, łuk z przyczepą. To już nie są przelewki, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, jak wyszło.
Czy jest metr do słupków? Zobaczmy, zobaczmy. No, może być chyba. Hmm. Mały odpoczynek.
I S siedemset czterdzieści. Rozważano i testowano przeróżne warianty karoseryjne, zarówno krajowych projektantów, jak i we współpracy z Giugiaro.
Po malowaniu, jeszcze przed polerowaniem. Fajnie wyszło. Tutaj mi się zrobiły małe zacieki, ale to myślę, że spoleruję. Zobaczcie, mamy dwudziesty pierwszy wiek, a ja mam dalej w moim komputerze dysk H D D, więc dzisiaj postanowiłem naprawić mój błąd czy opieszałość. Nabyłem dysk S S D i spróbuję go podmontować yy, poprzez sklonowanie tego dysku H D D na, na S S D. No i tyle. Zobaczymy, czy to zadziała. A przy okazji byłem akurat w ProLine i mi się rzuciła w oczy taka klawiaturka. Nie jest to żaden jakiś Logitech, ale... Ale co? Ale sobie pomyślałem, że podłączę ją sobie w sypialni do Mi Boxa. Może to zadziała i wtedy miałbym klawiaturkę i łatwiej by się wyszukiwało niż poprzez tego oryginalnego pilota. Dobrze, trzeba sobie pomajsterkować. Kupiłem też takie szyny. O. I już. Zobaczcie. <laughs> A ja niby tak dbam o porządek. Patrzcie. Ewidentnie będę potrzebował to rozebrać któregoś razu i poskładać jeszcze raz. O. Patrzcie na to. Muszę chyba nową budowę. W ogóle chyba muszę nowy komputer kupić. Ja pierdzielę się tu pałować z tym wszystkim. No i dobrze. I wykryło dysk. Tutaj są trzy moje dyski. Tu już niektóre partycje są pełne. I tu jest dysk ten, który dopiero włożyłem. <clears throat> No i zrobię sobie po prostu ten dysk, na którym są zainstalowane partycje systemowe. Przerzucę po prostu na dysk S S D i zobaczę, jaki będzie oddźwięk, jeżeli chodzi o prędkość. No i dobra, się robi.
Odnośnie prawa o ruchu drogowym i rząd przygotowuje głównie Ministerstwo Infrastruktury z porozumieniem gdzieś tam z Ministerstwem Cyfryzacji.
Trochę się będzie to robić pewnie. Myślę, że z dwie godzinki jak złoto, ale w międzyczasie sierżant Bagieta zawsze na propsie. W międzyczasie, kiedy dysk się kopiuje, to ja sobie zobaczę, czy da radę do Mi Boxa podpiąć Tą piękną klawiaturkę. Muszę powiedzieć, że jak patrzyłem to na półce sklepowej, to się wydawało, że taki szrot jest, ale powiem wam, że tak w dotyku to takie ciężkie, to jest metalowe. Tu jest fajnie, bo tutaj jest miejsce pod klapką na, oprócz na baterię, to na ten y, odbiornik. No naprawdę, kurczę, super. Zobaczymy. No i działa.
Ludziach w nich działających.
Jest kursorek.
Dopiero wówczas zniknęła kierownicza rola partii.
No, prosto na chmielu.
Natomiast ludzie istniejący i działający w służbach duchowych mogli zupełnie otwarcie, legalnie.
Polecam kanał <laughs> Chmiela.